Witam, ja jestem Mr. Robak, a to jest mój pierwszy let's play w Terraria. Będziemy zaczynać swoje przygody w Terrarię. Teraz ucharakteryzujemy swoją postać. Mam nadzieję, że ten filmik wyjdzie dobrze i dacie mi łapkę w górę. Oczywiście pewnie będziecie mi komentować i się pytać, czemu nie nagrywam dalej Minecrafta. No tak, skasowali dzieci moje konto. No i więc będę musiał pewnie zacząć od nowa. A w Terrarii będzie inaczej. Dobra, create character, create, enter, character name i damy Patrykonator.
Piłka na dobrze.
Chwileczkę. Dobrze. Nie, chwila. Takie w Terraria. PL, Terraria. Accept, no i Terraria. Oczywiście dajemy create, dajemy small i World 4. No i trochę to potrwa. Damy cięcie. No i już mamy. Dajemy World 4 i będziemy trochę czekać, aż się załaduje. O, nie będę już robił cięcia. Co to jest? Kłód jakiś. Dobra. Niewiele wiem o tej grze, więc zacznijmy lepiej na kopanie. Wiem jedynie, że chodzi tu o to, żeby przetrwać jak w Minecrafcie. To jest jakby Minecraft 2D. Weźmiemy trochę drewna, bo to tak najlepiej na początek i poszukamy miejsca na chatencję. <clears throat> Oczywiście byłem chory, więc nie nagrywałem let's playów, więc zacznijmy. Nie będę już kaleczył języka jak w tamtych let's playach, więc powinno być przyjemnie. Powinno być nam przyjemnie. Poszukamy trochę drewna i zaczynamy. Ten let's play będzie trwał 5 minut. No, 5 minut, bo... Albo 6 już lepiej było. 6, bo mam mało czasu. Nie wiem, nie kapuję, nie pojmuję, jak on może tyłem kopać. W Minecrafcie jest inaczej. No i to wystarczy, tyle drewna. No dobra, jeszcze to drzewo skosimy. Dobra. Idziemy stone. Weźmiemy stone'a. Oczywiście nie znam craftinga na początek, wam powiem, nie wiem, jak go się w ogóle robi, skąd go się ma, ale spróbuję to wszystko rozwiązać, te problemy i jakoś damy radę.
Pewnie się będziecie pytać, skąd mam taki pomysł, żebym grał w Terrarię. No, kolega mi powiedział o Terrarii, zaciekawiło mnie to i zacząłem to nagrywać. Oczywiście jest dzisiaj 3 października i o, wezmę trochę jeszcze drewna. I o, slime blue, weźmiemy go. Tylko czekam aż drewno. Szybciej, nie chcę ginąć. Nie, giń, giń, blue slime. Znaczy to jest great, great, super. Tak, nie wchodzimy tutaj, bo a coś tu chyba jest. Nie, nie wchodzimy. Nie chcę ryzykować. Idziemy w prawą stronę. Nie, w lewą stronę. Dobra. Oczywiście ten będzie taki na luzie, więc nic nie będzie takiego. A co to jest? Nie wiem, zobaczę. Chyba coś ciekawego. Najlepiej grać na smalu, na świecie małym, ponieważ możemy znaleźć tutaj dużo... O, nie lubię cię, kaktusie. Wow, zapomniałem o tym. No co, mój fail. Zapomniałem o tym, co to jest. Na początek. Copper ore. Ciekawe, po co to jest. Nie pojmuję. Co to jest? Kaktus. A, super. Dobra, nie pojmuję tego. Ile tu tego? Dobra, kopiemy. A, tak się ten, dobra. Oczywiście nie znam craftinga i jak to się robi, więc gram na ślepo. Tylko jedynie wiem, że to jest jakby Minecraft 2D. No i jest więcej opcji, o wiele, wiele więcej. Poszukiwania, to hatencje, dobra. Dirtu możemy pozbierać trochę irona. Wszystko się przyda. Wszystko co dobre to się przyda. Oczywiście gramy na jakiejś wersji chyba 1.5. Nie wiem, nie znam się na tych wersjach. Wiem po prostu Terraria, niewiele. Demonit, ale fajny diament chyba znalazłem. Coś mi się kojarzy z diamentem. A giń, poszwaro. Już nie umiem wyjść. Najlepiej tu atakować z bliska. Jeszcze tu idzie o wiele więcej postaci znaleźć niż takie jakieś slimy i nie jest to po prostu rzadkie. I blue jest nawet. Jak się stąd wychodziło. Znajdziemy tu różne takie ciekawe postacie oraz... Dobra, już nie będę komentował, bo już nie wiem co. O, grzybek. Weźmiemy grzybka. Nie wiem, czemu Żydy skasowały mi konto, ale chyba miały dość mnie. No i co ja robię? Zginę. Na początek to będzie porażka. Więc nie chciałbym zginąć na sam początek. Na szczęście tu się ma dużo HP. Bunia go zaatakujemy. Nie umiem. Musimy znaleźć ciekawe miejsce. O, już nakręcamy 6 minut. Nieźle.
Giń, slajmie! Zabiję te slajmy i... O, skrzynia epic! Jeszcze zginę. Super, jakie fajne. Ciekawe, co w niej jest. Wow, na sam początek, ale farce. A, jakie ja mam farty. A, dobra, i żel mi lotnął jakiś, tak. A jak się z tego craftinga wychodziło? Ups. Mój failure. Jak się z tego craftinga wychodzi? You were slime. You were slime. Co się dzieje z tym potem? Co? Mam nadzieję, że nie. Dobra, idziemy do tego miejsca i będziemy już kończyć. Nie jest to daleko, na szczęście. You were slime. Slime, sorry. Mój fail. Nie będę już kaleczył języka. No. I na to wychodzi, że jestem tam, gdzie zginąłem. No i komentujcie, subskrybujcie, taki guziczek żółty, mały, magiczny, czy jako to tam. No i do zobaczenia w następnym odcinku Terraria. I będę za niedługo nakręcał Minecrafta, więc pozdrawiam wszystkich widzów. Do zobaczenia.